Witam. Dziś opowiem o dwóch takich ciekawostkach. Jedna to co zrobić, aby wiertło się nie obracało w uchwycie wiertackim. Nie jest to może mój wymysł, ale popatrzyłem kolegę, że on dociska, załóżmy, ustawia tak, żeby to było, ten otwór do mocowania był z tej strony widoczny. No i drugi tam z prawej strony ręką, o tutaj jest też, żeby był łatwo dostępny. No to jest jedna z tych metod, w dwóch miejscach dokręcanie. Trzecia, znaczy przepraszam, druga, to jest y, takie podtoczenie, tutaj, żeby wiertło trzymało na krótszym odcinku. No to jest wiertło F I dziesięć, a uchwyt jest do F I szesnaście, także on jest dość długi, głęboki. No i trzeci pomysł, zaraz muszę wyjąć uchwyt. Teraz zobaczycie, tutaj coś, coś wypadnie z uchwytu. O, jest to taki kawałek materiału, który tam się opiera w uchwycie wiertackim, no i tutaj, o, tutaj się opiera o to wiertło. Dzięki temu wiertło jest o wiele krócej, jakby powiedzieć, zamocowane. Coś się zablokowało, zaraz zobaczymy. Hmm, nie weszło tam jak potrzeba. A nie, dobrze, bo wiertło się wykręci. A zaraz wam pokażę, jak to będzie wyglądało bez tego. O. Tak to wiertło, jakby się mówi, weszło o tyle w uchwycie. No a po co tyle wystarczy? dwadzieścia do dwudziestu pięciu milimetrów wystarczająco. A dzięki temu takiemu małemu trykowi, dokręcając jeszcze tutaj w dwóch punktach, ustawiając tak, żeby ten otwór był tu z lewej strony, ten z prawej, mam pewność, że wiertło mi się nie obróci, nie zarwie, nie uszkodzi. No i dzięki temu mogę sobie dobrze wiercić. Kolejny taki ciekawy pomysł, no jak się robi dużo otworów, dużo się wierci, no to przesuwanie takiego małego konika. Pomimo że jest mały, no to, po, to on potrafi sprawiać kłopoty. No co ja sobie robię? No ja sobie robię coś takiego, że biorę szmatę, dobrze czyszczę łoże z jednej strony, z drugiej strony. Teraz już jest po pracy, także to jest minimalna ilość. Nieraz tego smaru, tego pyżu, pyłu, kurzu potrafi być tak, że normalnie łoże potrafi być czarne i ciężko się przesuwa. Po dokładnym wyczyszczeniu biorę sobie C X osiemdziesiąt do konserwacji które czyści, smaruje, konserwuje, penetruje, usuwa wodę, zabezpiecza przed korozją. Nie żadnym smarem. Wtedy sobie smaruję tutaj tą część łoża, jedną, drugą. Tutaj muszę tą dźwignię swoją wziąć, jakby powiedzieć, do góry, bo ona mi się opada i blokuje, no ale to taki typ jest. I później unoszę konika i przesuwam konika na tą nasmarowaną część. No i później robię to samo z przodu, czyszczę, smaruję i na czterdzieści tam zaciśnięć mam spokój. A jak widzę, że mi się robi coraz ciaśniej, to żeby mi się lżej pracowało, czynność tą powtarzam i dzięki temu praca staje się łatwiejsza, przyjemniejsza i chce się pracować. Jak wy macie jakieś inne pomysły, napiszcie w komentarzu, może i ja z nich skorzystam. Dziękuję za oglądanie, za subskrypcję i zapraszam na kolejne filmiki.